Subaru Impreza to samochód rzadko spotykany na naszych drogach. Tym większym unikatem jest egzemplarz przygotowany przez firmę S T I. Jak już wspomniał Krzysztof KHołowczyc, w Europie znajdują się tylko dwa takie auta. Możemy jedynie dodać, że drugim jeździ pan Benetton, właściciel znanej firmy odzieżowej. Nadwozie Imprezy trudno zaliczyć do specjalnie urodziwych. Jest to jednak samochód oryginalny, łatwy do rozpoznania na drodze. Zmiany przeprowadzone przez firmę S T I podkreślają sportowy charakter dwudrzwiowego Subaru. Chociaż w porównaniu z rzeczywistymi możliwościami auta trzeba stwierdzić, że wygląd tego modelu nie zdradza ich do końca. Główne elementy tuningu to duży tylny spoiler, poszerzone koła i różowy znak firmy S T I na przodzie auta. Uwagę przyciąga też maska z charakterystycznymi dodatkowymi wlotami powietrza. Przyciemniane szyby nam niespecjalnie przypadły do gustu. Budzą raczej skojarzenia gangsterskie niż rajdowe. Wnętrze, jak przystało na samochód sportowy, oferuje raczej spartańskie warunki. Skromna deska rozdzielcza ma być przede wszystkim przejrzysta i funkcjonalna. Miły akcent stanowią białe tarcze zegarów i metalowe detale wykończenia. Sportowy styl podkreśla skórzana kierownica i gałka dźwigni zmiany biegów. Na szczególną uwagę zasługują oczywiście specjalne sportowe fotele. Ergonomicznie zaprojektowane kubełkowe siedzenia zapewniają dobre trzymanie boczne. Zamsz użyty do ich wykończenia jest nie tylko miły w dotyku, lecz także zapobiega wyślizgiwaniu się z fotela. Niezwykle praktyczne schowki otwierają się w dość nietypowy, lecz bardzo wygodny sposób. W tego typu aucie trudno oczywiście spodziewać się typowych urządzeń podnoszących bezpieczeństwo czynne, jak na przykład system A B S. Samochód był jednak wyposażony w poduszkę powietrzną, którą właściciel zdecydował się zdemontować.
Wszystkie samochody sportowe, wszystkie samochody takie jak ten posiadają bardzo dobre hamulce. Te Subaru różni się od seryjnego większymi hamulcami, większe są tarcze i zaciski czterotłoczkowe, naprawdę bardzo wydajne. Myślę, że odporne także na temperaturę, chociaż tak naprawdę odporne hamulce to hamulce w samochodzie W R C. Zawieszenie w tym samochodzie też jest inne.
Aluminiowe zawieszenie, potocznie nazywane aluminiowe, są to specjalne stopy, bardzo lekkie. Myślę, że to, o co chodzi konstruktorowi zawsze w zawieszeniu, żeby masa nierozsorowana była jak najlżejsza, to właśnie tu się udało w Subaru. Bardzo lekkie wahacze, lekkie kolumny MacPhersona. Myślę, że poprzez także lekkie felgi ten samochód bardzo dobrze trzyma się drogi. Silnik w tym samochodzie jest naprawdę wyjątkowy. dwieście osiemdziesiąt koni, bardzo mocno schłodzone powietrze do kolektorów. Zresztą, co ciekawe, te silniki tuningowane, czy w zasadzie przygotowywane przez S T I, S T I jest to dźwigni bardzo, bardzo taka w sumie precyzyjna możliwość zmiany biegów, ale, ale najbardziej ciekawą rzeczą jest wiskoza, mechanizm różnicowy, który ma sprzęgło wiskozowe, które bardzo pomaga jak gdyby przy oddawaniu tej mocy na, na nawierzchnię daną, czy na asfalt, czy, czy na szuter. I w tym samochodzie komputer steruje tą wiskozą, a ja ręcznie mogę ją jeszcze bardziej zaciskać, czyli jeżeli jestem na bardzo śliskiej nawierzchni, mogę doprowadzić w zasadzie do takiego momentu, kiedy cztery koła będą zblokowane zupełnie.
Pojemność skokowa tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem centymetrów sześciennych. Moc maksymalna dwieście osiemdziesiąt koni mechanicznych. Maksymalny moment obrotowy dwieście siedemdziesiąt niutonometrów. Przyspieszenie od zera do stu kilometrów na godzinę cztery i pół sekundy. Prędkość maksymalna dwieście trzydzieści pięć kilometrów na godzinę. Średnie zużycie paliwa dwadzieścia dwa litry na sto kilometrów. Subaru Impreza S T I jest autem wykonywanym wyłącznie na zamówienie. Podobny model jak ten prezentowany w naszym programie zakupić można za około pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Koszty ubezpieczenia, eksploatacji i ewentualnych napraw są równie wysokie.
Przeżył.